Siemaneczko, z tej strony sheewood i witam was w kolejnym odcinku z gry Hearthstone Ustawki w sezonie 12. Kontynuujemy sobie naszą przygodę. Lecę w kolejny odcinek, tak jak mówię, mam dzisiaj nockę kolejną, więc chcę się odstresować, więc sobie trochę pogram. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Ostatnio było piąte miejsce, zapraszam was do zobaczenia pierwszy raz z demonami, jak graliśmy. I może teraz pójdzie lepiej. Cały czas się uczymy nowych buildów, nowej strategii, więc myślę, że będzie tylko lepiej. Tak, mamy do wyboru raz na turę, gdy kupisz 6 stronników, otrzymasz bazową kopię jednego z nich. Albo daj przyjaznemu stronikowi każdego rodzaju +1/+1, ulepsza się, gdy wydasz 10 sztuk złota. Chyba wolę to. Tak patrzę, co mam do wyboru. Chyba już pod wszystko grałem. Oprócz, może nie, pod bestie nie grałem. Może te bestie, albo jeszcze raz demony, jak już mamy obeznanie. Zobaczymy sobie, co nam się gdzie pojawiało.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
I co? To na początek kupimy sobie tego żywiołaka. Zawsze taki boost na żywiołaki. A przy okazji jest to dobry stronnik. Możemy sobie zobaczyć, co żywiołaki oferowały, bo ja pod nie grałem. Nie pamiętam, jak mi poszło. Ale chyba mi się nie chce pod nie iść za bardzo.
Powodzenia w walce!
No dobra, zobaczymy jeszcze.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
No i co? Tu lecimy w poziom. Raz na turę, czyli w jednej turze muszę kupić... Okej, w jednej turze muszę kupić 3 stronników. No dobra, dobrze wiedzieć. Czyli tak naprawdę nie mogę za bardzo rolować. No dobra. Dobrze będzie sobie zrobić ekonomię z tego maksymalnego złota, żeby to wykorzystywać.
Jeszcze możesz to odkręcić.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Dobra, karczmy nie kupimy. Kurczę, takie średnie, średnie te karty. Raz sobie odświeżymy. Daj Sonikowi z lewego skraju ręki. Okej. Pierwsze zachęcie z karczmy dają +1 do ataku albo +1 do zdrowia. Pytanie, czy jest sens jeszcze raz odświeżyć. Dobra, nie. Kupimy sobie na razie tą, tak bezpiecznie. I pójdźmy w atak. Odświeżę sobie jeszcze raz. No tutaj nie ma nic jakiegoś nadzwyczajnego, co bym chciał blokować.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Ale wystakowany murlok. No nie, jeszcze mi wszystko wyczyści.
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
No marnie, marnie poszło. I najgorsze jest to, że tu nic fajnego nie przychodzi. No tu bym wydał, co zostanie mi 3, jak będę miał 4 i stronnika, to i tak nic na tym nie skorzystam. No mógłbym zrobić level. Tylko boję się dostawać aż tyle obrażeń. No i znowu ta talia tutaj jest tak bez sensu, w sensie ta ręka. Nie, no zróbmy poziom. <laughs> Zróbmy poziom, bo tamto mi nic nie dawało. Co te murloki tak same przychodzą? Może trzeba było iść pod te murloki? No nie jestem do nich przekonany.
Powodzenia w walce!
Nie, nie chcę pod nie iść. Tutaj ile dostajemy? 10 obrażeń już. Na pewno dostaniemy 10, tego to jestem pewien. Nic nie zabiliśmy. Oj, to chyba nie był dobry dzień na granie. <laughs>
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Trzeba się wziąć garść. Za każdym gdy inny przyjazny smok zaatakuje, daj mu plus 3, plus 1. Raz mogę odświeżyć. Kupimy wszystko, co tu będzie. No.
Dobra, kupimy tego. I kupimy sobie tego. Będziemy mieć generowanie jakichś kart dodatkowych. Tutaj jakieś obrażenia dodatkowe, więc no spoko. Może się zwróci.
Serwowałem kiedyś napitek rycerzowi śmierci. Od razu zamarzł w jego rękach.
On ma który trzeci poziom, czyli tak jak my. Trzech stronników miał, może nie będzie miał tutaj dużo więcej. Nie chciałbym zejść poniżej 15 HP, w sensie 16. 15 to już jest niedobrze. Tylko tak, jesteśmy pod żywiołaki i dostaniemy z tej skoku czasowego na pewno kartę żywiołaków.
Ciągle masz szansę.
Więc nie wiem, czy się nie skupimy na żywiołakach w takim wypadku. No nie, no znowu tak niefartownie się te obrażenia rozkładają, no. Ech. Co, mam 15 równo, tak? Jak na złość.
Gdyby tylko dało się cofnąć.
Odkryj kartę o koszcie 1 z dużego skoku czasowego. Umieść ją w twojej ręce i zablokuj na jedną turę. Czym jest duży skok czasowy? To jest ten drugi pewnie. Po odświeżeniu karczmy podwyż zdrowie stronnika z jego prawej strony. Karczma zawsze oferuje jedno dodatkowe zaklęcia. Odkryj bazową kopię stronnika, który zginął w ostatniej walce. Ale gówno wam powiem. O Boże. Podświeżenie karczmy podwyż stronnika. O, kupimy sobie to po prostu. Ale bardzo mi się to nie podoba. Kupimy tego żywiołaka. Co mam do stracenia. Kupimy sobie to zaklęcie.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
No i kupimy też tego żywiołaka.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Tego sobie wzmocnimy. To sobie zagramy. I miejmy nadzieję, że ktoś ma jeszcze gorszy build niż ja. Też dostaje mocno, no jest pod nami. A jest limit 10 obrażeń, okej, no to odpaść nie odpadniemy, ale nie jest to fajne uczucie.
Wiesz co?
Tego nam się dalej nie udało wystakować.
Tak sobie myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Jednak ta pasywka była beznadziejna, ta druga była chyba lepsza. Już nie pamiętam, co mieliśmy do wyboru, ale...
Powodzenia w walce!
No, szału nie ma. Myślałem, że coś lepszego dostaniemy. Ale przynajmniej wiem, że tu raczej wygramy. Co to jest? No okej, no udało się wygrać. No ale co z tego, jak jesteśmy na limicie idealnie. To nic nam to nie zmienia tak naprawdę. Znaczy, dobra, może nie, że nic, trochę zmienia, ale wiecie, o co mi chodzi.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
5, 6, 7 odświeżenia. 5, dobra, odświeżmy. Znaczy zróbmy level i odświeżmy raz. Odśwież 5 razy będzie złotą małpę. Prowokacja. No takie. Otrzymasz losowe zaklęcie, skaczmy. Wiecie co? Myślę, że to będzie ciekawsze
Solidny, strategiczny wybór.
niż na przykład ten stronnik.
Też mi się nie podoba.
Więc sobie tak zrobimy.
Masz tu trochę złota za fatygę.
Kupię sobie to zaklęcie. Nałóżmy tutaj atak większy. Mam nadzieję, że to coś nam zmieni. Byle smok nie umarł pierwszy. Trochę zaklęć, jakby mi wyfarmił, to było spoko. No wszyscy musieliby umrzeć, oprócz niego, żeby wyfarmić. Więc trochę mało realne. Ale może jedno przynajmniej uzbieramy. Wszyscy pod te... Patrzcie ludzie, wszyscy pod murloki idą. <laughs> Mogłem iść pod murloki, to bym powiedział, że cały zespół, że wszyscy pod murloki idą.
Ciągle bez szans.
Tak by się tytuł nazywał. Przynajmniej zabiliśmy tę agonię. Okej, udało się zremisować, więc spoko.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
No i tak, to sobie zagramy od razu. To myślę, że możemy sprzedać. Kupimy sobie tego stronnika, wystawimy i sprzedamy.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Kupimy sobie tego i tego. No okej, niechaj tak będzie. Kupię to. Odświeżymy sobie raz. I tam to może by było wystawić w sumie, więc dobra, zróbmy tak, że to sobie sprzedamy. To sobie też sprzedamy. Zagrajmy sobie na tego, zobaczymy, co dostaniemy. Okej. To sobie wystawię, to sprzedamy. Nie kupimy tego. I go wystawimy. Tutaj dostaniemy nowego żywiołaka, więc zobaczymy, co się wylosuje. Zobaczymy już na tego gościa, co odpadł, więc wygrać powinniśmy wygrać na spokojnie.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
No, szału nie ma. No nie, no wyczyścił mi tego od zaklęć. <laughs> No ale dobra, przynajmniej wygraliśmy. Zaklęć nie wywaliliśmy, ale wygrana jest.
Pozwól się uzdrowić piasku.
Oho, i co tu mamy? Murlok. Na koniec tury aktywujesz wszystkie przyjazne okrzyki bojowe. No, nie mamy tutaj. Gdy kupisz stronnika, otrzymujesz losowe zaklęcie z karczmy tego samego poziomu. Nie podoba mi się. Odkryj stronnika z agonią z poziomu 5 daje, lub wyższego, daje mu odrodzenie.
Znajdź linię, w której
Za każdym, gdy zagrasz stronnika, daje mu boską tarczę. No ale to jest takie średnie chyba. A, może to jest na stałe. Dobra, to kupimy to.
wieczne podziękowanie.
I co? Mógłbym kupić pancerz, żeby mieć przetrwanie, albo stronnika z agonią. Kupię pancerz.
Motywujący rezultat.
Myślę, że to będzie lepsze. I tak, zrobimy sobie ten poziom. No i co? Myślę, że sprzedamy tego stronika. Dajmy tego, sprzedajmy go. Wystawmy tego, sprzedajmy go. Czy tu jest coś dla nas ciekawego? Nie, tu mnie nic nie interesuje, więc sobie odświeżymy. No bo tych smoków nie będę szedł. Więc chyba bym odświeżył i tak. Pod bestię też nie. Więc sobie jeszcze raz odświeżymy. Podświeżymy karczmę w tej grze daj stronikowi z prawego skraju plus 6 plus 6. To możemy sobie zagrać. Wystawmy też tego stronika. To możemy sprzedać. Wystawiłbym tego stronika. Zakupiłbym to zaklęcie. Odświeżył.
Wygląda na to, że możesz zdobyć trójkę.
No i to sobie zalokujemy. Odpaść nie odpadniemy, mamy ten pancerz, a tu będziemy mieć dwóch stronników, których sobie chętnie kupię.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
No okej, no to wygląda tak, że gramy raczej. A ma tą fajną siódemkę. Też miałem tą kartę w poprzednim odcinku. I znowu się nie nastakował ten smok. A, to już idzie do walenia. Denerwuje mnie. <laughs> Okej, ale wyeliminowaliśmy typka, więc spoko.
Naprawdę dobrze ci idzie.
No dobra, to nie ma znaczenia, bo my sobie co? My sobie kupimy tego stronika. To już mogę sprzedać. Jego wystawię. Kupimy tego.
Dobrze kombinujesz.
Go wystawimy, dostaniemy boską tarczę przy okazji. Odkryjemy sobie szóstkę. Fajne. Co, tak naprawdę nie mam tutaj za bardzo co sprzedać. Więc sobie poroluję trochę.
Zobaczymy na pierwszego typka. To jest tylko okrzyk bojowy. Czyli to możemy sprzedać w sumie. To sprzedajmy, a wystawmy to.
Patrz prosto w światło.
Możemy sobie odświeżyć. Jeszcze raz. I wiecie co? Sprzedam tego. Kupimy tego stronnika. Wystawię go. I zalokujemy sobie. Zobaczymy w takim razie, co tu się wydarzy.
Świetnie sobie radzisz.
Dobra, stracił truciznę, więc nam nie wyeliminuje nic jakiegoś super mocnego. Okej, uda się wygrać, więc fajnie. Ten stronnik też się fajnie stakuje, więc to jest najważniejsze. I tak, mamy tego żywiołaka, więc spoko.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Mamy też tego żywiołaka. Wiecie co? Zrobimy sobie teraz tak. To kupię. To sprzedam. To wystawię. Sprzedamy z powrotem. To wystawimy. Sprzedamy, to wystawimy. Sprzedamy. Kupię to.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
To sobie wystawię. Sprzedamy. To sobie wystawię. Odświeżymy. Tak, na razie szukamy. To sprzedam. Możemy kupić to. To wystawię, sprzedam, to kupimy, to wystawimy. Odświeżmy sobie. Dobra, kupimy to po prostu.
Wybrałbym dokładnie tak samo. Świetnie sobie radzisz.
No i tu przegramy. Tą pandę wykorzystamy może w tej rundzie, żeby trochę wystakować karty. Strasznie też niefortunnie się te obrażenia rozłożyły niestety.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
No i co? No i co, moi drodzy? Teraz tak. To sprzedamy, żeby mieć miejsce. Wystawimy to. I sprzedamy. Kupimy tego żywiołaka. Wystawimy go gdzieś tutaj na razie.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Ja go sprzedam. Zagramy sobie kolejny ten. Kupimy tego żywiołaka.
Dobrze kombinujesz.
Ale na razie go nie będę wystawiał. Jeszcze zobaczymy, co nam przyjdzie. Dobra, no to sobie kupię. Znowu wichry. To sobie mogę wystawić i sprzedać. To sobie możemy kupić. Odświeżymy. Tam się fajnie to wystakuje. Ten nas nie będzie za bardzo interesował, więc sobie też go wystawię i sprzedam. I wystawimy tego docelowo. I zagramy sobie też zaklęcie. No i ten jest fajnie wystakowany. Ten się będzie dalej stakował i zadając tego, więc tutaj już naprawdę mocne obrażenia się będą robić. Ale powoli też będzie trzeba sprzedać tych na przykład.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Szkoda, że ten bardziej się nie stakuje. No niestety te boskie tarcze też tutaj u przeciwnika robią nam problem. I odpadniemy. Ja pitole.
A miała potencjał ta talia. Mogłem szybciej zrobić poziom. Ale czwarte miejsce też nie jest źle. Mamy kolejny taki buildzik pod żywiołaki ogarnięty, w sensie testowany. I co? Przebiliśmy nasz próg w końcu 1000 punktów. I będziemy próbować w kolejnym odcinku lecieć jeszcze wyżej, w jakąś topkę. Więc w tym odcinku to wszystko. Ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do komentowania, subowania, lajkowania, zostawienia dzwoneczka, do moich innych serii na kanale. I cóż, trzymajcie się, na razie.